Ogień. Akcje ratownicze. Likwidowanie zagrożeń. Niesienie pomocy rannym w wypadkach. Narażanie życia. To wasza codzienność jako strażaków ochotniczych straży pożarnych. Wiemy o tym. Dlatego tak ważne jest, abyście również wy mieli zagwarantowane poczucie bezpieczeństwa. Prezentujemy pierwszy w Polsce, skrojony na wasze potrzeby program Bezpieczny Strażak OSP. Zapewni on Wam dostęp do ochrony ubezpieczeniowej w zakresie obowiązkowych ubezpieczeń służbowych, jak i ubezpieczeń na życie. Ubezpieczenia służbowe obejmują ubezpieczenie od następstw nieszczęśliwych wypadków oraz ubezpieczenia komunikacyjne. Jako członkowie OSP macie również możliwość przystąpienia do ubezpieczenia na życie w trzech wariantach dopasowanych do Waszych potrzeb. Ubezpieczeniem na życie możecie objąć także swoje rodziny, małżonka, partnera oraz pełnoletnie dziecko. Co ważne, zyskujecie podwójnie ochronę ubezpieczeniową, jak również wsparcie Fundacji Mentor, pomagającej strażakom poszkodowanym w akcjach. Jak przystąpić do ubezpieczenia? To bardzo proste. W przypadku ubezpieczenia na życie deklarację możecie wypełnić online. Natomiast ubezpieczenia służbowe zapewnia Wam gmina, na terenie której działa Wasza jednostka OSP. Zapraszamy na bezpiecznystrazak.pl, gdzie znajdziecie ubezpieczenia dopasowane do Waszych potrzeb. Obsługa, informacje o polisach, zakres ubezpieczenia czy termin ważności. Wszystko w jednym miejscu. Więcej informacji pod numerem telefonu 56 66 00 666 lub mailowo osp@mentor.pl oraz na www.bezpiecznystrazak.pl. Program Bezpieczny Strażak OSP realizowany jest pod patronatem Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP.